Cześć, dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o wysiłkowym nietrzymaniu moczu. Jakie są najczęstsze przyczyny tej dolegliwości, jakie mity krążą na ten temat i jak możecie sobie z tym pomóc w domowym zaciszu. Zapraszam. Czym jest właściwie wysiłkowe nietrzymanie moczu? Sama definicja wysiłkowego nietrzymania moczu mówi o tym, że jest to każde mimowolne gubienie moczu bez jakby Twojej jakiejkolwiek świadomej pracy i przede wszystkim zdarza się podczas jakiegoś wysiłku. Nie mówimy tu tylko o wysiłku fizycznym, jakimś ćwiczeniu, ale też na przykład wzrostu ciśnienia tłuszczni brzusznej, czyli na przykład przy kaszlnięciu, przy kichnięciu, przy wstaniu z siedzenia, przy zmianie pozycji. Wtedy mówimy o wysiłkowym nietrzymaniu moczu. O wysiłkowym nietrzymaniu moczu krąży wiele mitów. Między innymi jednym z nich jest to, że jeśli gubi się kilka kropel, to wcale nie ma z tym problemu. Tak? Żeby mieć wysiłkowe nietrzymanie moczu, trzeba posikać się praktycznie, opróżnić cały pęcherz i nie jest to prawdą. Mówimy o wysiłkowym nietrzymaniu nawet wtedy, kiedy gubimy kilka kropel. Już jedna kropelka może świadczyć o problemie. Kolejnym mitem jest to, że jest ono normalne po porodzie. Często pacjentki przychodzą do mnie i mówią, że urodziłam, mam wysiłkowe nietrzymanie moczu, to nic takiego. Wcale nie. Mówi się, że wysiłkowe nietrzymanie moczu po porodzie w tych kilku pierwszych dobach, mówimy tu o porodzie siłami natury, jest rzeczywiście normą z racji tego, że mięśnie były bardzo mocno rozciągnięte i potrzebują chwili czasu, żeby dojść do swojej funkcji. Natomiast już kilka tygodni po porodzie, kilka miesięcy po porodzie, kilka lat po porodzie nie jest to w żaden sposób normą. Kolejnym mitem, który krąży wśród społeczności, jest to, że skoro mam lat 60 parę, 50 parę, 40 parę i tak dalej, to mogę mieć nietrzymanie moczu, no bo przecież jestem już stara, więc jakby moje mięśnie są słabe i mogę mieć rzeczywiście nietrzymanie moczu, nic z tym więcej nie poradzę. Wiek jest dużą predyspozycją do tego, że rzeczywiście częściej występuje wysiłkowe nietrzymanie moczu u starszych kobiet, natomiast nie jest to normą, mimo iż ma się lat 50 parę, 40 parę, 60 parę. Nadal można mieć sprawne mięśnie na miednicy i nadal można sprawnie funkcjonować bez dolegliwości wysiłkowego nietrzymania moczu. Następnym mitem, który często słyszę w gabinecie, to to, że wysiłkowe nietrzymanie moczu zdarza się tylko podczas aktywności fizycznej. Wcale nie. Aktywność fizyczna często, jeśli mięśnie na miednicy są słabe, jeśli rzeczywiście jest jakaś dysfunkcja i pacjentka ma problem, będzie nasilać te dolegliwości, ale wcale podczas aktywności te dolegliwości wystąpić nie muszą. Mówimy tutaj nawet o takich czynnościach prostych, typu podbiegnięcie do autobusu, czy zbiegnięcie szybkie po schodach. Nie musi ono wtedy występować.
Co może być przyczyną nietrzymania moczu? Najczęściej w gabinecie zdarza się osłabienie dna miednicy, ale też, o czym pacjentki często nie wiedzą, może być to zbyt napięte dno miednicy, które po prostu w momencie, kiedy powinno się mocno aktywować przy jakimś właśnie wysiłku, jest już zmęczone tym ciągłym napięciem i odmawia, że tak powiem, współpracy z pacjentką. Nie napina się wtedy, kiedy powinno, a przez cały na przykład dzień jest napięte i po prostu jest już zmęczone tym napięciem. Więc może to być zarówno i słabe dno miednicy, jak i zbyt napięte dno miednicy. Kolejną przyczyną, jaka może się zdarzyć, może być obniżenie narządów rodnych. Mówimy wtedy o zaburzonej statyce tych narządów, tak? Pęcherz leży jakby w miednicy. W miednicy mamy także macicę, mamy także odbytnicę i jelita, które są nad tym wszystkim. Więc jeśli któreś z tych puzli tej układanki, z tych klocków układanki będzie nie na swoim miejscu, statyka pozostałych tych narządów będzie zaburzona, przez co ich praca i funkcja też będzie zaburzona. W tym przypadku mówimy na przykład o obniżeniu pęcherza bądź obniżeniu cewki moczowej, przez co mogą się zmienić ciśnienia w jamie miednicy, może się zmienić ciśnienie w cewce moczowej i może dochodzić do niekontrolowanych wycieków moczu. Kolejną przyczyną, jaką widzę w gabinecie, jeśli zgłaszają się do mnie pacjentki z wysiłkowym nietrzymaniem moczu, to jest uszkodzenie bądź naciągnięcie struktur powięziowo-więzadłowych. Nasze narządy w miednicy leżą na powięziach i wiszą na więzadłach. Jeśli na przykład podczas porodu albo jakiegoś zabiegu ginekologicznego te struktury zostaną uszkodzone bądź, tak jak powiedziałam wcześniej, naciągnięte, może dojść do zaburzenia statyki tych narządów, o czym mówiłam wcześniej, ale też będzie zwiększone obciążenie na dno miednicy, które też ma swoje określone funkcje. Kolejną przyczyną, o której rzadko się mówi, jest wzrost ciśnienia w jamie brzusznej. Jest on spowodowany na przykład nadmierną masą ciała, bądź złymi nawykami, złą postawą, które powoduje zwiększony nacisk na narządy miednicy mniejszej. Mówimy wtedy o takiej sytuacji, gdzie w jamie brzucha jest bardzo duże ciśnienie i naciska ono na narządy, powodując wzrost ciśnienia w pęcherzu, a przez to w cewce moczowej i wyciek tego moczu.
Jak sobie radzić z wysiłkowym nietrzymaniem moczu? Po pierwsze, to dobra diagnostyka. Zgłosić się najlepiej do ginekologa, uroginekologa bądź urologa, ale także do fizjoterapeuty uroginekologicznego, który wykona odpowiednie badania, te w gabinecie, jak i ewentualnie odeśle na bardziej specjalistyczną diagnostykę i znajdzie przyczynę tego problemu, bo dzięki temu jesteśmy w stanie sobie z tym poradzić. Jeśli nie znajdziemy dobrej przyczyny, to nasze działania nie będą kierowane i objawy mogą się troszkę zmniejszyć, ale nadal się ich nie pozbędziemy. Tak jak wspominałam wcześniej o przyczynach, jedną z nich jest nadmierna masa ciała, więc tutaj warto się zastanowić nad tym, jak możemy ją zredukować. Bardzo ważnym elementem w pracy z pacjentką przy wysiłkowym nietrzymaniu moczu jest redukcja wagi poprzez właśnie odpowiednio dobrany trening i dietę. Tu oczywiście zawsze odsyłam do dobrego dietetyka i trenera, który może się zająć moją pacjentką i odpowiednio ją w tym kierunku poprowadzić. Jednym z najistotniejszych sposobów radzenia sobie z nietrzymaniem moczu jest odpowiednio dobrany trening na miednicy. Podkreślam, odpowiednio dobrany trening na miednicy. Tak jak mówiłam też wcześniej na temat przyczyn, zarówno napięte, jak i osłabione dno miednicy może być przyczyną wysiłkowego nietrzymania moczu, więc tutaj musimy dobrze zdiagnozować napięcie dna miednicy i odpowiednio dobrać trening, czy będziemy je wzmacniać, czy może właśnie w niektórych przypadkach troszeczkę to napięcie obniżać i uczyć pacjentkę, jak kontrolować przede wszystkim pracę tych mięśni właśnie w takich sytuacjach dynamicznych, gdzie często występowały objawy. Często w pracy z pacjentką uczę ją prawidłowych nawyków, bo jest to także bardzo istotne w kontekście wysiłkowego nietrzymania moczu. O jakich tutaj nawykach mówię? Przede wszystkim o nawykach toaletowych. Jakim jest na przykład chodzenie do toalety wtedy, kiedy rzeczywiście mamy potrzebę, a nie chodzenie na zapas. Następnie nie parcie w toalecie, czyli nie przyspieszamy w żaden sposób procesu mikcji czy defekacji. Ten proces jest zupełnie naturalny i nie musimy go w żaden sposób przyspieszać, przez co nasze dno miednicy może swobodnie pracować w swojej funkcji. Stosowanie stołeczka lub podnóżka pod stopami do wypróżniania się. Jest to też bardzo ważny moment w czasie wypróżniania, żeby podstawić sobie ten stołeczek pod stopy, tak żeby zmienić troszeczkę ułożenie bioder, ułożenie miednicy, a przez to też rozluźnić dno miednicy w trakcie wypróżniania się.
Jeśli pacjentki są bardzo mocno aktywne, a zgłaszają się do mnie z problemem wysiłkowego nietrzymania moczu i nadal tą aktywność chcą kontynuować, to zalecam im wtedy podczas wysiłku stosowanie pesara kostkowego. Po to, aby wesprzeć pracę narządów, podeprzeć je dosłownie w trakcie wysiłku, przez co statyka narządów jest zachowana, odpowiednie ciśnienia w cewce moczowej, w pęcherzu są zachowane, a wysiłkowe nietrzymanie moczu może nam się wtedy nie zdarzyć. Pacjentka jest zadowolona, bo może kontynuować swoją ulubioną aktywność fizyczną, a jednocześnie nie zdarzają jej się wycieki moczu. Win-win. Przy obniżeniu narządów rodnych warto zastosować pozycję odciążającą, czyli taką, gdzie miednica jest wyżej niż klatka piersiowa. Wchodzimy wtedy do klęku podpartego, ustawiamy podpór na łokciach i na kolanach. Dzięki temu miednica jest wyżej niż klatka piersiowa, a narządy w miednicy mniejszej mogą swobodnie wrócić na swoje miejsce. Jedną z praktycznych wskazówek, jaką mogę Wam polecić, aby wysiłkowe nietrzymanie moczu zdarzało się jak najrzadziej, to jest przede wszystkim zachowanie prawidłowej postawy. Jest ona bardzo istotna w kontekście ustawienia swojego ciała, ustawienia dzięki temu narządów w odpowiednim miejscu i zachowaniu tych wszystkich czynników, które odpowiadają za statykę tych narządów, ale także za odpowiednie napięcie mięśni w danej pozycji. Jeśli zachowamy dobrą postawę, te wszystkie czynniki będą dobrze ze sobą grały. Dobra postawa ciała to znaczy jaka? To taka, gdzie ucho, bark i biodro będą w jednej linii, łopatki będą lekko cofnięte do tyłu i zsunięte w dół, żebra będą ustawione nad miednicą, a miednica będzie ustawiona w pozycji pośredniej, czyli nie będzie wysunięta mocno do przodu, ani cofnięta mocno do tyłu, będzie w neutralnej pozycji, tak żeby kolce biodrowe, te kości tutaj na bioderkach z przodu pokazywały nam kierunek do przodu, a kość krzyżowa była delikatnie skierowana do dołu. Wtedy mamy zachowaną prawidłową postawę. Zupełnie inaczej pracują wtedy mięśnie brzucha, mięśnie na miednicy, ale także i przepona, co jest kluczowym elementem do prawidłowej pracy całej miednicy. Wysiłkowe nietrzymanie moczu często zdarza się na przykład podczas kaszlu bądź kichania. To właściwie najczęstszy objaw, jaki pacjentki zgłaszają i najczęstsza sytuacja, w której ten objaw występuje. Co wtedy zrobić? Bo możemy naprawdę ustrzec się przed tym, żeby ten mocz w tych sytuacjach wyciekał. Warto zastosować w tym momencie manewr z wydłużeniem tułowia i ze skrętem głowy do boku. Zmniejsza nam to ciśnienie w jamie brzusznej i nie ma takiego dużego nacisku na pęcherz, przez co dno miednicy może sobie świetnie z tym ciśnieniem poradzić. Jak się ustawić? Przede wszystkim wyprostować tułów, skręcić głowę mocno do boku, zasłonić oczywiście usta i kichnąć czy kaszlnąć w tej pozycji. Pamiętajcie, że wysiłkowe nietrzymanie moczu to nie wyrok i możecie sobie z nim świetnie poradzić. Jeśli odczuwacie takie dolegliwości, to zgłoście się do odpowiedniego specjalisty.